Siemanko widzowie. W ogóle ostatnio, jeśli nie widzieliście, to radzę sprawdzić. To jest tylko 50 minut do zobaczenia poprzedniego odcinka, ale jak ktoś chce zauważyć, jak ja wbiłem platynę, to na serio opłaca się. Więc co? A dzisiaj nie o tym. Muszę sobie odpocząć, zagram bardziej coś chillowego. Czyli Blitz Royale, tylko tutaj go nie ma, niestety. Dajcie mi chwilę. O. No więc zagramy dzisiaj Blitz Royale i co? Mam nadzieję, że się spodoba. Jeśli się spodoba, to łapka w górę, bo co ci szkodzi, a będzie fajnie. No to co? Lecimy grać. Pa. Leżysz? Nienawidzę. Leżysz. Leżysz. Dobra. Nice. Dawaj. Dawaj. Dobra. O bro, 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 bro. 50 HP. 50 HP.
Leży. Leżysz. No. Nie wiem, każdy musi mieć dobrą pompę, tylko nie ja. Nice. Leżysz. Leżysz. A już było tak blisko, żeby się uleczyć. Leżysz. No bro! Co to jest za laser? Dobra, nara. Dawaj. Git. Git. Bum. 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 No. Jezu, czemu chłop ma zwykły karabin, a jest lepszy od miniguna? Bro. Nie, widzowie, ja mam dość, ja mam dość. Nie chce mi się, nie chce mi się, nie chce mi się, nie chce mi się. Nie chce mi się, nie chce mi się. Boże święty. Ja nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Mam dość, po prostu mam dość. Widzimy się jutro na filmie. Nara.